Serwus muzykancie. Nie wiem, czy wiesz, o co chodzi z tymi walcami, z tymi na przykład. Jeżeli jesteś w Akademii Muzykanta, czy zauważyłeś, czy zauważyłaś już, jak wiele cię omija przyjemności z grania tych dziesięciu walców na akordeon? I już mówię, o co chodzi. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku powstał projekt dziesięciu najpiękniejszych walców na akordeon. Powstał do tego kurs online, czyli filmy instruktażowe, które krok po kroku pokazują, jak zagrać na akordeonie każdy utwór, każdy walc, jak basowa, jak basować lewą ręką, jak grać akordami, jak połączyć ręce na akordeonie, lekcja z prezentacją. Powstały też nuty w wersji ekskluzywnej, papierowej, z wysyłką i w takich, takie nuty są wdrukowane w drukarni na ekstra papierze, na papierze premium, czyli taki gruby papier. On jest taki jak kość słoniowa z takimi wyżłobieniami. Jest dość gruby, twardy. I możesz sobie zamówić do paczkomatu właśnie w, tako, w takiej oto teczce. Możesz zamówić sobie kurierem, możesz sobie zamówić za pobraniem. Do tych dziesięciu walców powstały również nuty w wersji elektronicznej, które możesz sobie też osobno kupić, nawet podpisane literowo, tak? Nuty zwykłe są i nuty są, które zostały podpisane literowo. Do kursu również powstały podkłady muzyczne, żeby umilić Ci jeszcze bardziej to życie, żeby przegrywać życie na akordeonie zgodnie z hasłem Akademii Muzykanta. I właśnie dzisiaj chciałem Ci przedstawić te podkłady muzyczne, jak z nich korzystać, jak one wyglądają i jak dużo radości dają, które być może Cię umijają. A jeżeli nie jesteś w Akademii Muzykanta, to zapoznaj się właśnie też z tym. Na końcu filmu powiem, gdzie można sobie kupić osobno na przykład nuty w wersji elektronicznej, gdzie można sobie kupić właśnie takie ekskluzywne w wersji papierowej. Zobacz, i z aplikaturą są, tak? To jest mega ważne w, dziś, w dzisiejszych czasach, chciałem powiedzieć. Zawsze to było, a mało osób, które, które, którzy piszą nuty, nie uwzględnia właśnie aplikatury. Tutaj mamy z aplikaturą, czyli którymi palcami grać. Możesz sobie też kupić kurs online, który krok po kroku poprowadzi cię, jak mówiłem, po, po tych dziesięciu pięknych walcach. No i możesz sobie kupić pełny pakiet ze wszystkim od razu i jest tam też mega fajna cena na to, jeżeli pełny pakiet od razu weźmiesz. Zapraszam Cię do prezentacji i zobacz, w jaki sposób można odsłuchiwać te podkłady muzyczne, jak z nich korzystać. Telefon zwykły, na którym są wszystkie podkłady i odsłuchujemy, połączone z głośnikiem Bluetooth, tak? Z linią melodyczną.
Dzisiaj wpadłem właśnie na pomysł, że można jechać sobie samochodem i najpierw osłuchać się te z linią melodyczną, żeby później dobrze wiedzieć, jak to zagrać. Czyli mamy pierwszą zwrotkę walca łyżwiarzy. Ok, i mamy podkład, tak? Jest pięć sekund, żeby można było się ustalić. Przerwa. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Także można się bawić tutaj, szlifować, dopieszczać. No i co? Bierzemy następny utwór, który tutaj mamy. Falę Dunaju. Szukamy Falę Dunaju, Falę Dunaju, mamy Falę Dunaju z podkładem melodycznym, znaczy z linią melodyczną, brzmi tak. Tak. Ja przesunę tutaj, bo tu jest pięć zwrotek gdzieś na środek na przykład. Ale za daleko. Można najpierw się grać z linią melodyczną. Dobra, i mamy sam podkład i sobie zaczynamy, tak? pięć sekund jest na odnalezienie się na akordeonie i mamy.
Zabawa przednia jest. Dobra, mamy teraz taniec bawarski. Czyli sobie odnajdujemy taniec bawarski. Jak on brzmi z podkładem. Mamy podkład, też jest pięć sekund. pięć. I wracamy. Nie wiem, czy widać, ale pokazuję. Tu jesteśmy. Dokładnie. I teraz sobie włączamy podkład bez linii melodycznej. Trzeba sobie już wyliczyć, tak? Raz, dwa, trzy. Laj, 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 hu. Szeroko. Ok. W jaki sposób jeszcze można wykorzystać, gdy nie masz głośnika Bluetooth, nie masz słuchawek, ale masz telefon, masz tablet i włączasz sobie na przykład teraz, a orkiestra grała dalej, podkład z linią, tak, sobie słuchasz na przykład, pięć sekund, pamiętaj. I tu jesteśmy. Ta, da, da, ta, ta, da, ta, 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 da, ta.
I włączamy teraz podkład i sobie cichutko na akordeonie dogrywamy. Telefon sobie daje jak najgłośniej, tak? I czekamy pięć sekund. Jak, w jaki sposób jeszcze można skorzystać z tych opracowań? O, włączy się następny podkład. Także zapraszam Cię dalej. No i teraz na przykład sobie podłączamy takie słuchawki do telefonu, tudzież do, do iPada takiego, tutaj co jest z boku, i włączamy sobie na przykład teraz podkład z linią na wzgórzach Mandżurii, tak? I słuchamy, słuchamy jak on brzmi. To jest wstęp cały czas. Dobra, przesunę dalej. Można nawet dogrywać do tej linii melodycznej, tak?
Dobra. I mamy na przykład już opanowane, tak? Czyli tak samo jak w pozostałych. I włączamy sobie podkład na wzgórzach Mandżurii, czyli sam ten podkład już. Mamy pięć sekund, tak? Około pięciu sekund na przygotowanie się, na ustawienie nut. Tam jest jeszcze ten wstęp taki fajny, długi. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I pierwsza zwrotka. I początek. Ta, ta, ta. Możemy sobie śpiewać nawet. Ta, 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 ta. Da, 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 ta, da, ta. Ta, da, da, ta, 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 da, ta, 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 ta. I mamy takie zakończenie. Muszę sobie troszeczkę pograć z podkładami też. Fajne to jest, fajne jest to, przyjemne po prostu. I od razu nauczę się tych utworów grać. Co my jeszcze mamy? Usta milczą szukam. A orkiestra, a usta milczą będą na końcu. Czyli w Usta milczą jest fajny wstęp, ale trzeba go dobrze policzyć, tak? Bo nie wejdziesz. To jest z linią melodyczną teraz.
Dobra, i teraz mamy to. I teraz trzeba dokładnie to policzyć. To jest fajne wyzwanie, żeby wejść. Dobra, i mamy te pięć sekund, żeby sobie dobrze policzyć. Trzeba dobrze wejść. Tu jest, trzeba policzyć. Dwa, trzy, raz, dwa, albo się osłuchać. Dwa, dwa, trzy, raz. I szybciej. Możemy więcej chórów. I zwalniamy. I koniec. I co nam jeszcze został na koniec ten wolny adagio. Piękny utwór. Mamy podkład. pięć sekund na przypomnienie. Tak. A, play nie włączyłem. To jest wolne tempo, sześćdziesiąt. Ok, i jedziemy bez podkładu. Play, czekamy pięć sekund, przygotowujemy się, znajdujemy sobie G-moll. Cis zero.
Od początku. I w taki sposób, w taki sposób szlifujemy utwory, żeby ładnie zagrać. Chyba wszystkie żeśmy już pokazali, tak? Także tak to wygląda. I teraz tak, przypominam, że te podkłady muzyczne są przygotowane pod dziesięć walców, najpiękniejszych walców mistrzów na akordeon, gdzie można sobie aktywować kurs, który krok po kroku Cię poprowadzi po każdym walcu, czyli są filmy instruktażowe do tych walców, do tych podkładów, do tych nut. Możesz sobie kupić same nuty w wersji elektronicznej, możesz sobie kupić w takiej ekskluzywnej teczce dziesięć bardzo wygodnych opracowań nut. Tu jest dwanaście kartek, bo fale Dunaju i na wzgórzach Mandżurii są na dwóch kartkach. Jest to na takich grubych, na takich grubych kartkach, takich premium, które się nie będą zawijały i idealnie na pulpicie stawia się. Czyli to nie jest ta książka, że będzie ci się książka tak o, będzie ci się zamykała i zamykała i zamykała, a ty będziesz klamerkami przypinał. Nie. To jest wygoda. Jak wiesz, ponad dwadzieścia trzy lata grałem w zespole muzycznym i wiem, jak wygodnie jest zmieniać nutę. Jeżeli wolisz elektroniczną wersję i sobie nutki zmieniać tutaj, to jak najbardziej. Także taką tekę, taką tekę nut z ekskluzywnymi właśnie nutami w wersji papierowej, wersji premium możesz sobie zamówić do siebie, do siebie, do domu, do paczkomatu, kurierem, za pobraniem kurierem. Na wszystkie sposoby jest, są takie nuty. Na tych podstawie nut są zrobione opracowania utworów na akordeon w kursie online. Czyli jeżeli nie potrafisz grać na akordeonie, a chcesz się nauczyć, to weź sobie z kursem online. Możesz sobie zamówić tylko same te nuty papierowe do domu z wysyłką w ekskluzywnej wydaniu. Możesz sobie zamówić tylko w wersji P D F, w wersji elektronicznej. Możesz sobie zamówić nuty podpisane literowo. Możesz sobie zamówić nuty zwykłe, tak? Tak jak są. I można zamówić sobie podkłady osobno, same nuty i podkłady. Jest też cały pakiet i to wszystko jest do wyboru na akademia muzykanta kropka p l łamane na walce.
Także jeżeli masz ochotę się pobawić muzyką, uprzyjemnić sobie, nawet można sobie do samochodu wsiąść. Dzisiaj właśnie automatycznie się telefon połączył z samochodem i zaczęły moje podkłady lecieć. Mówię, kurde no, nie mam akordeonu. A błąd, powinienem jakiś typu zaskórnego wozić w bagażniku, żeby sobie tam, tak żeby go nie poobijać na, na jakieś trasy, tak? I nagłośnienie włączasz w samochodzie, jakie tam basy są. Masz miejsce na jakiś mniejszy akordeon, nie wiem czy większy. Jeżeli jesteś na przykład w ciężarówce na pauzie, możesz rozkręcić na maksa i dogrywać, no i czas sobie umilać. O to właśnie chodzi w tych walcach, o to chodzi w tych podkładach. Także mam nadzieję, że spodobają Ci się i widzimy się po drugiej stronie. I taka mała podpowiedź, jeżeli w ogóle dopiero zaczynasz od zupełnych podstaw, to nie kupuj sobie samych nut podpisanych literowo, bo sobie nie poradzisz. Musisz mieć też kurs online, który krok po kroku Cię poprowadzi. Bo wiele osób sobie kupiło nuty podpisane literowo i sądziły, że sobie poradzą i później tysiąc pytań dostałem, a jak to zagrać, a jak to zagrać, a jak to zagrać, a co tu nacisnąć. Nuty są z aplikaturą, tak? To jest ważne. Zobacz, masz na wzgórzach Mandżurii, są popisane palce wszystkie, tak? I te takie przejścia później, bo są, to jest wersja, dwa razy się powtarza każdą zwrotkę, są trzy i za pierwszym razem jest prosta wersja, trudniejsza wersja, prostsza wersja i trudniejsza wersja. I trzecia, trzecia, trzecia zwrotka też jest pier-, trudniejsza i, i łatwiejsza i trudniejsza. Czyli możesz dwa razy łatwiejszą zagrać, możesz dwa razy trudniejszą, możesz raz prostą, raz trudną, tak jak właśnie jest na podkładach nagranych. Podkłady są muzyczne, idealnie odwzorcowane, są specjalnie special, special edition pod przygotowane, nagrane właśnie pod te walce. Nagranie pochłonęło bardzo dużo czasu, pochłonęło kilka tysięcy złotych, także mam nadzieję, że docenisz jakość, jak będziesz już słuchać i sobie grać z tymi podkładami te piękne walce. Przegraj życie na akordeonie i niech inni zatańczą, jak im zagrasz.